Wracamy z powrotem. Dzisiaj troszeczkę zasypany książkami jestem, a chciałem powiedzieć o temacie dotyczącym poligamii u FLDS-ów. Kiedy to się w ogóle tak naprawdę, moi drodzy, zaczęło? No, w ogóle poligamia u Mormonów to doskonale wiemy, że już była za Josepha Smitha, który miał ponad 40 żon. I później oczywiście temu sprzeciwiała się jego żona Emma, czyli pierwsza żona. I w momencie śmierci Josepha Smitha następuje rozpad. Czyli oczywiście wiemy, że tworzą się mormoni z prerii i mormoni Gór Skalistych. Mormonami z prerii zaczynają być, moi drodzy, żona Josepha Smitha, jego syn, który rości sobie pretensje do bycia przywódcą, no ale w jego imieniu oczywiście matka Emma sprawuje władzę i ta grupa ludzi odżegnuje się od poligamii, moi drodzy. Natomiast istnieją mormoni Gór Skalistych pod wodzą Brighama Younga, którzy dalej, dalej popierają kwestie związane z, moi drodzy, poligamią. I wszystko jest niby fajnie, jest ta poligamia, oczywiście tam niewiele z tych mormonów procentowo, bo może z 10% mormonów zajmuje się poligamią, ale dlatego, że to jest też związane z finansami. My tylko bogaci mormoni są poligamistami ogólnie. No ale ważną rzeczą jest to, że dochodzimy sobie do momentu, kiedy stan desert, czyli pustynia, który się nazywa później, oczywiście w jego skład wchodził Utah i kawałki okolicznych stanów, ale musi wejść w struktury Stanów Zjednoczonych i w związku z powyższym rezygnują z poligamii. Pewna grupa ludzi tworzy fundamentalistyczny kościół i odrywa się. Odrywają się i uciekają na tereny, które są w sumie no troszeczkę tak nie bardzo mają kwestie powiązań prawnych z poligamią, tak czy nie i tak dalej. Bo jednym z tych terenów jest Meksyk, innym z tych terenów jest Kanada. No a duża część mormonów tworzy fundamentalistyczny kościół na terenie stanu Teksas. Między innymi to są też kwestie związane z Warrenem Jeffsem i moi drodzy, jeśli ktoś byłby w ogóle zainteresowany fundamentalistycznym kościołem, serdecznie polecam proklamację w oryginale fundamentalistycznego kościoła mormońskiego. Tutaj jest wszystko opisane, jak mają wyglądać struktury poligamii, że oczywiście mormon powinien brać sobie za żonę tylko dziewicę i tak dalej. No i wróćmy sobie do tych fundamentalistów. Otóż mamy Centennial Park, przykładowo w Kanadzie, gdzie właściciel tego Centennial Parku, na internecie znajdziecie fajny film na ten temat, kiedy praktycznie całe miasto to jest jego wielka rodzina. To jest jego wielka rodzina, oni jak jadą do sklepu, to biorą normalnie tirem przywożą jedzenie dla całej rodziny. Ale pomimo tego wszystko ta rodzina bardzo dobrze funkcjonuje. Oczywiście jeśli chodzi o Kanadę, to dyskusje były i sądowe, dlatego że jego tam brali, szarpali, chcieli go oskarżać. On zawsze się konstytucją kanadyjską zasłaniał. No ale z tego, co się orientuję, pod koniec tamtego roku była kwestia związana z właśnie, moi drodzy, z zakończeniem tych spraw karnych i on przegrał, że jest kwestia, że jest to niekonstytucyjne i nie ma prawa być poligamii w Kanadzie. No, ale sąd sądem, a co on teraz zrobi z tą całą wioską i z tym całym miastem, to ja totalnie tak naprawdę nie wiem. Tak samo jak wygląda kwestia prawnego usankcjonowania w Meksyku, to <laughs> też nie wiem, dlatego że Meksyk jest państwem, które ma największą liczbę Indian de facto na świecie. I tutaj no <laughs> też ciekawa sprawa będzie, jak to będzie wyglądało z tymi mormonami z Meksyku. Tak na marginesie cała rodzina Romneyów też pochodziła z Meksyku. Ale wróćmy sobie do książek w języku polskim. Jeżeli kogośkolwiek by interesowały kwestie dotyczące właśnie FLDS-ów, czyli fundamentalistów mormońskich, chciałby wziąć, poczytać troszeczkę na temat tej poligamii, tych zwyczajów, polecam na pewno pozycję Tajemne Obrzędy. Jest to bardzo fajna pozycja, pokazuje całe rytuały dotyczące endowmentu, dotyczące również poligamii. Inną pozycją może być Ukryte żony. Też ciekawa pozycja, wyznania. Czy w końcu kwestię Samotny poligamista. To jest dobra pozycja, dlatego że ona dotyczy takiego pewnego syndromu Lost Boys, czyli jeśli są małżeństwa poligamistyczne, to moi drodzy, chłopców wielokrotnie się wyrzuca z rodzin. Dlaczego? Dlatego, że ci chłopcy są konkurencją dla innych mężczyzn w przypadku poligamii. Ale właśnie ta pozycja samotny poligamista dotyczy m.in. całej sytuacji Lost Boys. Inną pozycją mówiącą o poligamii u FLDS-ów na pewno będzie Krwawy Kult.
Czy w końcu ciekawa pozycja książkowa Świadek w czerwieni. Temat poligamii u mormonów jest no, dosyć szeroki i mam wrażenie, że właśnie dlatego obecna linia Kościół Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, ta najgłówniejsza linia, chce zrezygnować z nazwy mormoni, żeby ich nie utożsamiano z poligamistami, bo jak na razie to przez całą historię oni są utożsamiani z poligamistami. Subskrybujcie, lajkujcie i zostawcie ślad w komentarzu.